Dzień dobry, tutaj administracja Fortnite. Ostatnio to konto zostało kupione i to konto pochodzi z kradzieży i niestety będę musiał zbanować to konto.
Ale czemu?
To konto zostało skradzione pewnemu użytkownikowi i będę musiał te kontu nałożyć permanentny ban.
Ja nie zrobiłem.
Ale, bo kupiłeś ostatnio konto i to konto pochodzi z kradzieży i będę musiał to konto permanentnie zbanować.
Nie.
No, takie... Kupiłeś to konto na Allegro, z tego co widzę, tak?
Nie.
No, niestety, będę musiał nałożyć na to konto permanentny ban. Nie dosłyszałem. No, będę musiał nałożyć na to konto permanentny ban. Już jest nałożone teraz. Niestety. Będziesz mógł się od tego bana odwołać, ale to musisz pisać do supportu Epic Games. No niestety, konto zostało zbanowane o 20:20 czasu polskiego. Ej, popłakał się.
Myślisz, że twoja przeglądarka jest szybka? W takim razie zapewne nie słyszałeś o Brave. Mam rację? Zatem wbijaj do linku w opisie po więcej szczegółów. Lecimy!
Dobra, to zrobimy tak. Ja bym chciał tego konia zobaczyć, ja go chętnie sam przetestuję, zobaczymy, jak zapierdala.
No a skąd pan jest?
Ja?
No.
Z Wrocławia.
O kurde, to kawał drogi.
No i co? Po takiego zajebistego konia to się opłaca przyjechać.
No. Tylko to jest wszystko, nie?
Nie no, ale ja, wiecie, pan może myśleć, że ja żartuję, ja pytam całkiem poważnie. Ja jestem akurat osobą, no wie pan.
Nie, bo na Anglię to konie idą, bo to kurde. <laughs>
<laughs> Dobra, to jak to robimy? Bo ja, wie pan, no nie ukrywam, że chciałbym konia, co naprawdę zapierdala, bo już dużo widziałem, jak policjanci na koniach jeżdżą, o, mi to się podoba. Tak samo jak mnie koleżanka ujeżdża, wie pan, no to to jest kurwa... O. To jak to robimy?
No to jak pan zainteresowany, to podjechać, no to nie jest kawał drogi, nie? Prawie 500 kilometrów.
A, to czyli, a dałoby radę z tym koniem przyjechać?
No musiałby sobie pan transport jakiś załatwić.
Ale czy pan by dał radę przyjechać z konikiem?
Ale gdzie? Tam do pana?
Tak, tak. Nawet zapłacę za transport, nie wiem, taczka, pociąg, nie wiem.
<laughs>
<laughs> Pasuje to panu.
To musiałby tutaj chłopaki wynająć, bo tu mają samochody takie do przewozu, no ale to wiadomo,
Ale samochodem osobowym to jest ciężko, wie pan, konia przetransportować.
no takie właśnie do transportu zwierząt mają, no to by się musiał dogadać, nie?
No, no, no. Czyli mówi pan, dałoby się utargować na ile?
Bo już. Tak jak na Anglię idzie, to co będziemy regulować, kurde?
No ale no, jak idzie na Anglię, no wie pan, no ja też muszę zarobić, nie?
No właśnie.
No.
<laughs>
No to jak ja panu dam za 10, a sprzedam go za 12, to wie pan, no 2000 różnicy, no to trochę nie fair, no.
Ale co, za 12 tysięcy funtów chyba.
Nie, no to zrobimy tak. To zrobimy, wie pan co? Ja przyjadę po niego, wezmę swoją taczkę, bierzemy go na taczkę i jedziemy z nim.
No to jeśli jest pan zainteresowany, to jak najbardziej.
No i zajebiście, dał pan mój numer, ja się będę pana odzywał jak najbardziej.
No bo ja ten, już trzeci telefon dzisiaj jest, kurde, od konika, tak, no.
Serio?
Jeden to ja.
Ale prawdziwe, czy po prostu ktoś wcześniej bekę cisnął, bo teraz właśnie ogarniam.
Ale prawdziwe, że co, że telefony?
Tak, tak, tak.
No dzwoni trzy osoby dzisiaj, no.
A to czyli w sumie jak jest koń młody, to widzę, że jakiś popyt jest na to.
No każdy chce kupić, kurde, dobrego konia, bo to zdrowy konik, nawet nie orobiony trochę to...
A, czyli mówi pan nie był bity, tak? A jakieś tam sianko do niego będzie dobre?
Sianko?
Sianko, jakieś dobre pasze dla konika. Bo jak będzie tego nadmiar, to jeszcze koleżankę nakarmię.
Ja? <laughs> To wtedy do baru, to kurde, do dobrej knajpy z koleżanką, a nie.
Nie jak dobre knajpy. Wie pan co, normalnie dzwonimy do koleżanki, na chuj mi knajpa za 400 zł, ja mogę jej siano dać.
<laughs>
No, a jak koń zgubi podkowy, już nie będą pasować, to jeszcze jej damy.
Aha.
No. A jakiś tam w ogóle łańcuch coś jest do tego konia tam, żeby go potem przypiąć? Jakiś tam elektryczny pastuch? <laughs> Nie, no, dobra.
Jak pan poważnie, to przyjeżdża, to niech pan przyjeżdża popatrzeć, a tak to wie pan.
Słucham?
A poważnie pan mówi, że przyjeżdża, czy co?
Nie, ja mówię całkiem poważnie, teraz żartuję tak sobie, wie pan, ogólnie, ale chciałbym tego konia, nie ukrywam. Znaczy dokładnie mój tata by chciał, bo mój tata ma sam dwa konie, także wie pan.
No to proszę podjechać, zobaczymy.
To ja bym musiał też z tatą pogadać, ale jeżeli da się, tak jak mówię, naprawdę utargować, to super by było.
No.
No to super. No to ja będę z panem się kontaktował jeszcze jutro.
Dobra.
No to w kontakcie.
No, dzięki.
Halo, halo.
Halo?
Witam serdecznie.
Witam.
Wie pan co, dodzwonię się do pana.
Tak?
Wie pan co, dzwonię od Komendy Wojewódzkiej nr 4 w Krakowie.
To pan poczeka już. Tak?
Wie pan co, dzwonię w takiej sprawie. Dzwonię w takiej sprawie aktualnie. Wie pan co, dostaliśmy tutaj informację od pana, od w sumie kolegów, tak? Jak najbardziej, że pan prawdopodobnie zażywa narkotyki.
Tak? Proszę.
Tak, dostaliśmy takie informacje, do tego tu do pana dzwonię. Tak, i po prostu chcielibyśmy to zweryfikować.
A nie może pan przyjechać do domu, bo podejrzewam, że to jest jakiś śmieszny żart.
To znaczy, tak jak mówię, jeżeli ja mogę przyjechać, tak jak najbardziej, tylko dzisiaj jestem do godziny 19:30, więc nie wiem, czy tak naprawdę się wyrobię. A z tego co wiem, że pan ma 13 lat i też nie wiem, czy są rodzice w domu. Ewentualnie
Ta mama jest w domu. Ja mogę nawet dać mamę teraz.
to bardzo bym prosił.
Dobra, już zejdę, bo grałem. Dobra. <laughs> Śmieszna sprawa.
Patrzcie, cicho, patrzcie teraz. Patrz go teraz wyjebie na jego mamę, patera. Cicho.
Witam serdecznie. Wie pan co? Tutaj dzwonię z policji, wie pan co? Pana syn po prostu podaje numer, że tak powiem, swój i państwa, żebyśmy do państwa dzwonili w sprawie śpiesznych telefonów. I tutaj, wie pan co, specjalnie do niego zadzwoniliśmy, ja jako przykrywka pod policją, właśnie żeby kogoś dał z rodziców, bo po prostu daje dane swoich rodziców, po prostu żeby zażartować. Wie pan co, ja też nie mam 15 lat, żeby takie rzeczy robić. I wie pan co, no tak jak mówię, no cały czas po prostu, że tak powiem, nalega, żebyśmy zadzwonili do państwa, tam numery podaje. Jakbym prosił, to po prostu z nim, wie pan, wyjaśnić po prostu, bo to już jest trochę niestosowne.
Jeszcze raz, mógłby pan wytłumaczyć?
Pana syn siedzi na takiej stronie zwanej TeamSpeak i pana syn, tak, tam podawał numer do pana, czy tam do pani chyba żony, teraz nie jestem dokładnie pewny, ale dał nam nawet swój numer specjalnie, żeby właśnie z nim pogadać i tak dalej, dlatego teraz udawałem tutaj, że tak powiem, policjanta, właśnie żeby z panem bądź z pana żoną porozmawiać na ten temat, z tego względu właśnie, że on cały czas podaje numer telefonu i właśnie dzwoni, żeby podać właśnie, że no, że tutaj policja, że on jest właśnie zły, żeby po prostu, że państwo się martwili, żeby no młody po prostu pokazał, że tak powiem ma jaja, tak, że nie unika jakiejś tam odpowiedzialności.
Mhm.
Po prostu cały czas chce, żeby tak, żeby żarty porobić.
Aha, czyli podaję nasze numery, żeby...
Tak, żebyśmy dzwonili do państwa, tak, jak najbardziej, żebym sobie żarty z pana robił, z pani, bądź z pani, pana żony.
A ma pan numery te, co akurat podawał?
Wie pan co, ja bym musiał wejść tak naprawdę na TeamSpeak, musiałbym komputer włączyć tak naprawdę, żeby to zobaczyć. No ale tak jak mówię, no mam tego młodego numer, tak, nie wiem, proszę to zobaczyć, proszę zobaczyć, czy ma TeamSpeaka, bądź już panu mówię, jak ta druga się nazywa, bądź Discord. No i tak jak mówię, podaję cały czas po prostu państwa dane, tak? Tutaj jakieś różne żarty typu zadzwonić, czy dodzwoniłem się do namiętnej Aśki, takie głupoty po prostu.
A podawał dane personalne tych numerów, czy nie?
To znaczy, imion i nazwisk nie znam państwa osobiście, bo nie znam, bo tego jeszcze mi nie podał tak naprawdę, nie podał tego na grupie. No ale tak jak mówię, no numery telefonu na pewno aktualne były od państwa, bo młody sam tak naprawdę chciał, żebyśmy do pana, sami do pani, czy pani przedzwonili. No jak ja mogę podać nawet jak się tam przedstawił.
Mhm, no, dziękuję.
Tak, także nie wiem, ja bym prosił jakieś konsekwencje wobec tego przystosować, bo po prostu tak jak mówię, kiedyś czasami ktoś trafi niepowołane ręce, taki numer telefonu i to się zawsze może źle skończyć.
Dobrze, bardzo dziękuję ślicznie.
Proszę bardzo.
Do miłego dnia, do usłyszenia.
Dziękuję również. Ale będzie miał przejebane.
Halo, dzień dobry, tutaj administracja Fortnite. Ostatnio to konto zostało kupione i to konto pochodzi z kradzieży i niestety będę musiał zbanować to konto.
Ale czemu?
To konto zostało skradzione pewnemu użytkownikowi i będę musiał to kontu nałożyć permanentny ban.
Ja nie zrobiłem.
Ale, bo kupiłeś ostatnio konto i to konto pochodzi z kradzieży i będę musiał to konto permanentnie zbanować.
Nie.
No, takie. Kupiłeś to konto na Allegro, z tego co widzę, tak?
Nie.
No, niestety, będę musiał nałożyć na to konto permanentny ban. Nie dosłyszałem. No, będę musiał nałożyć na to konto permanentny ban. Już jest nałożone teraz. Niestety. Będziesz mógł się od tego bana odwołać, ale to musisz pisać do supportu Epic Games. Bo niestety konto zostało zbanowane o 20:20 czasu polskiego. Ej, popłakał się. Kto mi podał ten numer?
No tak nie wolno.
Nie róbcie tak.
Było słychać, jak płakał? Było słychać?